Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Torgus, a wy oglądacie kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Custom Level do Tomb Raidera pod tytułem Egypt and Beyond. Moi drodzy, znajdujemy się w nowym poziomie, poziomie o nazwie Wrath of the Wraiths, czyli Gniew Upiorów, a naszymi upiorami będą nasze ukochane duszki, których można się pozbyć jedynie w mm, odpowiednich miejscach, przy, przy totemach, tak? I one będą nam tutaj uprzykrzać życie. Dodatkowo e, nie możemy korzystać w tym poziomie z broni. Jak widzicie, próbując wybrać broń, jakąkolwiek, Lara odmawia posłuszeństwa, niestety.
No.
E, w sumie na duszki to i tak <laughs> broń by się na nic zdała. Więc musimy sobie poradzić tutaj w inny sposób, e, odszuk- odszukując totemy. Nie lubię tego poziomu, od razu zaznaczam na początku, e, ponieważ ten poziom to jeden wielki labirynt, zwłaszcza ten początek jest naprawdę moim zdaniem przekombinowany i tak naprawdę no nic ciekawego tutaj nie będzie poza przeciąganiem kolejnych dźwigni. Jest to dla mnie naprawdę uciążliwe, nudne i mm, ten poziom to jest ogólnie takie dwa na dziesięć, powiedziałbym. Chociaż no pod koniec jest spoko. Natomiast ten początek trzeba przemęczyć. Dobra, i ja może zacznę już robić pewne rzeczy, bo tutaj widzicie taką płytkę odznaczającą się. Na nią trzeba przesunąć ten tutaj bloczek, więc ja będę dalej do was gadał, a jednocześnie sobie będę przesuwał ten blok. W tym poziomie mamy do zdobycia cztery sekrety, moi drodzy. Mm, I w, w sumie w tym pierwszym odcinku chyba nie zbierzemy jeszcze żadnego, tak mi się wydaje, chociaż zobaczymy, w którym momencie ja utnę to. Zobaczymy, jak mi to w ogóle pójdzie, bo ja będę się w tym poziomie na pewno gubił, zwłaszcza tutaj na początku, bo po prostu ja sobie przypominałem to przed nagraniem. Ale powiem wam szczerze, że to przypominanie tego to i tak nie, nie na wiele się to zdało, nie na wiele się to zda w sumie, zobaczycie zresztą, bo naprawdę tych przejść tam są miliony. I dźwigni naprawdę jest mnóstwo i w życiu ja nie mogłem zapamiętać, którą e, przeciągnąć w pierwszej kolejności, potem e, gdzie się otwiera następne przejście, gdzie trzeba biec, no po prostu będę tutaj biegał tak naprawdę na czuja. Mam dodatkowo tutaj do znalezienia mm, ten sekretny klucz, ale to dużo później. Dużo później się tym zajmiemy. No i co? Biegniemy przed siebie. Tutaj na razie jest w miarę spokojnie, nic się tutaj nie dzieje. Zobaczcie, ile tutaj jest krat. Ile tutaj jest przejść zamkniętych. To wszystko nam się będzie otwierać.
W różnej kolejności i wszędzie widzicie różne dźwignie. Tam jakieś kraty pozamykane. Na razie jedyna rozsądna droga prowadzi nas tutaj. Tutaj jakieś jest przejście. E, wbijamy sobie tutaj na górę na razie. Tutaj mamy pierwszy totem na naszej drodze. No ale też najpierw tutaj krata nam blokuje dostęp, a tutaj jeszcze szyba, tak? Więc no to też nie będzie takie easy peasy. Tutaj nic ciekawego nie ma. Zeskakujemy na dół. I teraz tak, tu gdzieś będzie pierwsza dźwignia. Tak jest, tu mamy pierwszą dźwignię do przeciągnięcia. Ogólnie tutaj będzie też kilka czasówek, nie chcę nic mówić. Ogólnie ta ucieczka przed duchami też można nazwać czasówką, no bo oczywiście jak będziemy sobie stać w miejscu, to one nas zjedzą. Dobra, otwiera nam się Bóg wie gdzie jakaś klapa, podnosi nam się w zasadzie. Mm, no i teraz muszę ją odnaleźć. No i ten początek będzie właśnie na takiej zasadzie wyglądał. Podróż od punktu A do punktu B, podróżowanie pomiędzy tymi korytarzami i szukanie tych różnych klap, tych przejść. Masakra. Jedna wielka masakra, więc mówię, przypominałem to sobie, ale tak naprawdę no i tak się tu pogubię, bo tego nie sposób zapamiętać. Musiałbym to sobie rozpisać gdzieś na kartce, gdzie skręcić, w który korytarz. Czekajcie. Chyba dobrze idę, chyba teraz tu na górę. Ogólnie tu mamy różne też artefakty do zdobycia, jak widzicie. Tutaj mamy taką gwiazdkę, czekajcie. Tu w ogóle też jest mnóstwo dźwigni naściennych. O, dobra, chyba jesteśmy w dobrym miejscu. To była ta klapa. Tutaj, jak widzicie, mamy ten klucz sekretny do zdobycia za tą kratą. Ale to, że go mamy tutaj na wyciągnięcie ręki, to nie znaczy, że go zdobędziemy w tym odcinku. O, zdecydowanie później go zdobędziemy. W zasadzie jest szkoda, że Lara nie może teraz tutaj rączki włożyć między te kraty i go sobie zabrać. No, abstrakcja. Dobra, przeciągamy dźwignię i tutaj jeszcze niżej mamy... Aha, nie można było jej od razu złapać. Mamy jeszcze dź- drugą dźwignię naścienną. Otwiera nam się przejście w jakimś korytarzu. Te korytarze wszystkie wyglądają praktycznie tak samo. No i teraz widzicie, po co my żeśmy to wszystko przeciągali. Tam na dole są kolce, tak? Gdybyśmy tego sobie nie zamknęli, to spadlibyśmy na te kolce i, i dupa. Śmierć na miejscu. Tu w pewnym momencie zaczną nas te duszki gonić, ale ja nie pamiętam w którym momencie. Nie, na pewno nie tu. Wydaje mi się, że teraz musimy znowu iść tą drogą obok tego totemu. Jezus Maria Laro. Nie dość, że ten level jest ciężki pod względem takim... E, pod względem może nie tyle spostrzegawczości, co e, odnalezienia się w tych korytarzach, nie? Bo osoba z gorszą orientacją w terenie będzie miała tu problem po prostu. To chyba się otworzyło gdzieś tutaj.
Zobaczcie, ile tu jest przejść. No po prostu masakra. To co prawda się łączy gdzieniegdzie ze sobą, tak? Te korytarze i te kraty nam oddzielają te przejścia różne, ale i tak, no, w tym połapać się to jest masakra. Tu będzie chyba dźwignia naścienna. Tam dalej na razie nie ma po co iść. Tam udamy się później. Dobra, otworzyła nam się krata do dźwigni. To chyba jest tutaj. Tak, tylko od drugiej strony musimy się tam dostać. Czyli znowu wracamy tą samą drogą. No tutaj będzie dużo takiego biegania, dlatego mówię, nie przepadam za tym levelem, bo tutaj nie za wiele się dzieje po prostu. No nie ma nic takiego odkrywczego tutaj. Nawet w sumie te lokacje nie wyglądają jakoś za pięknie. No zwykłe korytarze, tak? No nic ciekawego tutaj nie ma. No dobra, uprzykrzać nam życie zaraz będą te duszki, ale no to, to też jest, mówię, denerwujące. Yy, tym bardziej jak ktoś nie zna odpowiedniej drogi, no to w ogóle tutaj będzie błądzić pięć lat, a te duszki będą go jeszcze deprymować bardziej. Dobra, yy, pociągamy tę dźwignię i teraz, nie wiem czy nie teraz te duszki wyskoczą. A nie, teraz jest czasówa, o masakra. No to ja nie wiem, czy ja już tego nie złamałem. Dobra, ja wiem akurat, gdzie ta czasówka jest. To znaczy, gdzie otworzyło się to przejście. No ja już tego nie wykonam na bank. Te czasówki tutaj w Egypt and Beyond wszystkie są na styk, więc jeden błąd i to jest już po zawodach. O, akurat y, fajny motyw widzieliście przy ładowaniu levelu, przy wczytywaniu. Y, Tamta sala będzie fajna, to, to prawda, ale tę salę zwiedzimy dopiero na samym końcu tego levelu, więc no... Musimy jeszcze sporo... No Jezu, dlaczego ona się obija? Sporo, sporo przejść, sporo przed nami. Dobra, nie wiem, czy ja tu powinienem na sprincie. Wskocz mi tam! Ja chyba nie zdążę. Nie, to chyba trzeba idealnie przejść, niestety. Dobra, i to jest tam na końcu. Tu pociągaliśmy tę dźwignię naścienną, co mówiłem wam, że tam dalej na razie nie ma sensu iść. No, nie zdążę. Zobaczcie, no tuż przed nosem jeszcze tutaj się obiłem o ścianę. No to jest po prostu dramat. Gdyby to była prosta droga, nie? A tam cały czas są jakieś skosy, nie skosy, jakieś skoki. No, dla, za każdym razem ona mi się tam obija. Dobra, tu trzeba to wykonać jak... O! Dobra, może będzie okej. Tutaj tracimy trochę czasu, niestety. Teraz się powinno udać, słuchajcie, tylko żebym tu się nie zaciął na żadnej ścianie. Dobra, udało się. I w sumie teraz mieliśmy trochę zapasu. Dobra, ja sobie tu zapiszę już po wykonaniu tej czasówki. Co prawda nad lawą, ale co tam? Na przypale albo wcale. Dobra, omijamy sobie tę lawę tutaj skacząc. To, to nie jest zbyt trudne.
Przesuwamy się wzdłuż tych ścian. I tutaj mamy, moi drodzy, dźwignię oraz mamy dużą apteczkę. Oj, tam możecie widzieć za tą szybą podwodną taką dużą salę, w której będziemy pływać. I tam też sporo się będzie działo. Ale to już też chyba nie w tym odcinku. Nie wiem, czy tam zdążymy dojść, bo też nie chcę, żeby te odcinki trwały po godzinę. Będzie masakra. Dobra. Ciągamy dźwignię i to jest chyba ten moment. Moi drodzy, to jest ten moment, w którym otwiera nam się klapa, ale też niestety chyba się pojawiają duszki. Pojawiły się? Pojawiły się, no. Dupa. Gniew duszków. No dlaczego ja je tak rozgniewałem? Czym ja je tak rozgniewałem? Nie wyciągam pistoletów przecież, stosuję się. Czy to jest jakaś kpina? To też jest czasówka! Ej, ja tego nie pamiętałem. Mi się to wtedy udało za pierwszym razem przejść. Ja się wtedy nie śpieszyłem. Ja nie sądziłem, że to jest czasówka. Tam się podnosi ta klapa i otwierają się tam te drzwi, czyli to jest czasówa. Ja pierdzielę, to ja muszę tam dobrze wymierzyć ten skok. To nie będzie takie proste. Ale dramat. Zobaczcie, aż mnie to zaskoczyło. No muszę jak najdalej tu skoczyć. Dobra, może się teraz uda. Dobra, ciśniemy, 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 ciśniemy. Dobra, jeszcze jeden skok. Dobra. Biegnij. Dobra, mamy to. Zapiszę. Nie, to nie było aż takie trudne, tylko nie sądziłem, że to będzie czasówka. Zielonego pojęcia nie mam, gdzie mam teraz iść. Yy, tu wszystko pozamykane. Boże, jeszcze ten duszek. Masakra. Dobrze, że jeden. A co najlepsze, ja myślałem na początku, że ja się pozbędę go przy tym totemie tutaj, ale to nie działa tak, słuchajcie. Ja... Jakby ta szyba w ogóle blokuje tego duszka. On się tam... Yy, znaczy on tam przelatuje, ale zobaczcie, on w ogóle nie chce się dezaktywować, że tak powiem, zniszczyć przy tym totemie. On nadal przeze mnie przenika, więc w ogóle, żeby się go pozbyć, musimy się tam znaleźć centralnie przy tym totemie, tam, bo tam jest woda ogólnie, tego nie widać może, ale ten totem jest pod wodą. Ale ogólnie chyba my do innego totemu na razie biegniemy, tak mi się wydaje. Tamten totem, który, przy którym teraz staliśmy, wykorzystamy później. Okej, pff, dobra, zeżarł nam, nas trochę, ale my mamy strasznie dużo apteczek z tego, co kojarzę. Ło, czterdzieści pięć dużych i chyba dziewiętnaście małych, tak? dziewiętnaście małych, dobra. Tu gdzieś to się chyba otworzyło. Tak, tutaj. Dobra. Nie dość, że mamy labirynty na powierzchni, to też będziemy mieli zaraz labirynty podwodne, moi drodzy. O właśnie, tutaj mamy totem i tu się pozbędziemy tego pierwszego duszka.
No wybuchaj. Dobra, wybuch. Znaczy ta sekwencja podwodna jeszcze nie jest trudna, natomiast będzie tam potem jeszcze taka jedna i tam też będą labirynty. Boże, nienawidzę tych pułapek. Okej, tutaj mamy dźwignie podwodne. Yy, mamy tutaj jedną i z drugiej strony mamy drugą, więc tutaj wielkiej filozofii nie ma. To jest w ogóle milion dźwigni, tak jak mówiłem. Dobra, czekajcie, zaczerpnę sobie powietrza i płyniemy dalej. <gasps> Fuck! To było słabe, ale dobra, udało się to przeżyć. No, Laro! Jezus Maria, jak ja lamię. Dobra, mamy drugą dźwignię i teraz wracamy do wyjścia. Tutaj nam się otworzyło przejście do naszego artefaktu. W zasadzie do pierwszej części artefaktu, do takiej gwiazdki. Jezu, jak ona się baguje na tych oczach. Ja nie umiem ich przechodzić pod wodą, naprawdę. To jest dramat. To też była czasówka? Nie, no nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że to było... Po prostu zamknęło się za mną, jak wyszedłem. Chociaż nie wiem. Dobra, teraz chyba znowu musimy okrążyć to wszystko dookoła. Czyli po raz chyba enty wchodzimy po tej drabince i mijamy nasz przecudowny totem. I zdobędziemy sobie naszą upragnioną gwiazdkę, czyli pierwszą część artefaktu, a ten artefakt użyjemy zdecydowanie później. Tu w ogóle na razie zbieramy różne rzeczy, przygotowujemy się pod późniejsze akcje. Dobra, tu mamy tę gwiazdkę. I co teraz się zadzieje? Ja już nie pamiętam. O, mamy cutscenkę, jak miło, że nam pokazują. Chociaż za każdym razem nam pokazują, co się otwiera, natomiast nie jest to czasami pomocne, powiem wam szczerze, jeżeli tyle jest tutaj przejść i tych yy, dźwigni. Tak, tutaj mamy jedną dźwignię, tam mamy drugą dźwignię. Yy, aha, i teraz będziemy się tutaj chyba udawać, tak. Jeszcze gdyby tutaj były jakieś sekrety poukrywane, to już w ogóle bym padł. No dobra, starczy mi tego, starczy. Um, jak ten artefakt się nazywa? Shining Star. Uuu. Ja się teraz zastanawiam, czy wyskoczy mi kolejny duszek. Tak, moi drodzy. Ja pierdzie, pozbyliśmy się przed chwilą jednego, kolejny wyskoczył. Dobra, przeciągaj Laro tę dźwignię, mam piksel życia w ogóle, wezmę sobie dużą apteczkę. Strasznie dużo to apteczek pójdzie, powiem wam szczerze. Aha, ta dźwignia nic nie zrobiła chyba. Jeszcze musimy jedną przeciągnąć, żeby otworzyć drzwi. Nie tu, tutaj. Tak.
Dobra, to otwiera nam te drzwi przy totemie, który był pod wodą. Nie wskoczę tam, no wiedziałem, mam problem z tym. Dobra, tutaj mamy otwarte przejście i teraz tak, tam na górze coś było? Chyba nie. Musimy wskoczyć chyba po prostu do tej wody. Do tej dziury. Oh my god, jakiś w ogóle... Co tu się dzieje? Jakiś prąd mnie wciągnął. O Jezu, jeszcze więcej tego badziewia. O, dobra, to udało się przepłynąć idealnie. Trzeba idealnie środkiem, bo inaczej ona się baguje. Um, nie pamiętam, co tu było. Czy ja nie pomijam jakiejś dźwigni podwodnej. Tam mamy wypłynięcie. O, ale tu się pozbędziemy duszka, moi drodzy. Tak, w końcu. Zniszcz się, błagam, zniszcz się. No come on, bo mi... No, tlenu zaraz zabraknie. No ale tam mamy wypłynięcie, więc tutaj luzik, jeśli o to chodzi. Dobra. Oh my god. Powiem wam szczerze, że pff, jeszcze dużo przed nami. Jeszcze dużo przed nami takich elementów jak te, które teraz widzicie. Dobra. Płyniemy dalej. I teraz, żeby nie pominąć tego klucza, moi drodzy, teoretycznie płynęlibyśmy tam, tak? Ale tutaj trzeba się zawrócić i tutaj mamy klucz. Ogólnie tutaj kluczy będzie strasznie dużo do zebrania. Bardzo, bardzo dużo. Mm. Chyba jakieś dwa diamentowe, dwa brązowe, dwa srebrne, w ogóle no masakra tu będzie, tak. E, dwa złote, tak. Mamy teraz goldki. Na razie i tak nic z nim nie zrobimy. Czekajcie, czy ja dobra... Jezu, ja chyba nie dam rady teraz na tym oddechu, bo ja się tak tu ślamazarzę, że tak powiem. Ja teraz nie wiem, czy tu, czy tam. Jezu, nie mam pojęcia. Dobra, płyńmy tu. Tam jest krata zamknięta na górze. Nie no, ja zginę. Jeszcze ona się zacina tutaj. Tam po prawej coś było. <gasps> Tam było wypłynięcie. Wypływaj tu. Jest! Ale fuks. Dobra, mamy wypłynięcie. Mówiłem, że będą labirynty podwodne. Mówiłem. Znaczy no... Pff, może labirynty to to nie są, ale tu łatwo i tak się zamotać. Ej, tam też jest wypłynięcie. Ja już nie ogarniam. Tam jest jakaś dźwignia chyba naścienna na górze. Tak jak wypływaliśmy, to było widać. Tu mamy dużą apteczkę. A tu? Aha, dobra, kojarzę. Um, tak, tutaj mamy kolce i ogólnie no nie przejdziemy za te kolce tam na prawo, więc musimy najpierw je dezaktywować. W pierwszej kolejności tylko... Boże, nie zepsułem tego, myślałem, że zepsuję. W pierwszej kolejności musimy się dostać na górę, czyli skaczemy przed siebie po prostu, do góry. No ale... O Boże.
Co za Lara. Tak to trzeba było zrobić od samego początku. Tu jak widzicie za kratą jest kolejny klucz, tak. Dobra, tam mamy dużą apteczkę. A w sumie straciliśmy dzisiaj w tym odcinku dwie. Kolejne dwie duże mamy. Chociaż nie, ja chyba raz wziąłem małą, a nie dużą. Chociaż już nie pamiętam. Poprawicie mnie. Nie ma to i tak znaczenia, bo apteczek tu mamy i tak w bród. Dobra, i skaczemy na dźwignię naścienną. Tak, to obsuwa nam jakiś klocek pod wodą. Aha, dobra, kojarzę. To będzie tam w tej jednej odnodze, którą pominęliśmy. No, gdzieś tu chyba niedaleko to było. E, tutaj chyba na lewo. Czekajcie, czy to tu? Tak, to jest właśnie w tym miejscu. Dobra, wychodzimy i tu jest, o dziwo, kolejna dźwignia, <laughs> moi drodzy. Masakra to jest jakaś, masakra. Tak, dezaktywujemy te kolce. No w sumie to, jak widzicie, wszystko po kolei się łączy, ale odnaleźć się w tym poziomie to jest dramat, dlatego no nie bardzo mi się on podoba. Jest chyba jednym z gorszych w tym e, customie, tak mi się wydaje. W sumie końcówka trochę, mówię, rekompensuje, ale no... Pff, niesmak pozostaje. Tak, tutaj mamy ukrytą dźwignię za tym właśnie klockiem i ta dźwignia jest bardzo ważna, bowiem jeżeli chcemy zebrać wszystkie sekrety, to musimy ją pociągnąć. Bowiem ta dźwignia otwiera nam dostęp do tego klucza, tego secret key, o którym wam wcześniej wspominałem, co mówiłem, że Lara nie może przez kraty go sięgnąć, tak? Tam go wcześniej mijaliśmy. No i jeżeli nie pociągniemy tej dźwigni, to niestety nie będziemy mogli go zdobyć. Więc tutaj trzeba popchnąć ten klocek. W sumie to jest też nieźle ukryte, bo widzicie, pociąga się tę dźwignię tutaj przy tym szkieletorze, widzicie, że dezaktywuje się pułapka, no i się już nie idzie tam dalej nic sprawdzić, tylko się wraca do wody, nie? Więc to jest akurat sprytnie ukryte. No ale dobra, wracamy tam do tych naszych cudownych y, kolców. No my god. Dobrze, tu nie ma czasówek pod wodą, bo bym padł. Okej. I co tam było? Nie pamiętam. Zaraz sobie coś przypomnę zapewne, jak tam wejdę. No tak, obij się jeszcze pięć razy. Oh my god! Widzicie, jak ja lamię? Ona się mnie nie słucha w ogóle. To jest po prostu, nie wiem, jakiś pech tego poziomu. Nie przepadam za tym poziomem, to żeby mi jeszcze utrudnić życie, to będziemy się tutaj męczyć pięć godzin, zamiast szybko go przejść. Tak, jesteśmy w jakimś nowym korytarzu, w którym nas jeszcze nie było. Tu jest jakaś drabinka do góry.
Tu jakieś klapy. A, dobra, kojarzę. Zobaczcie, tu w tym miejscu musimy mieć trzy klucze. Jeden złoty, nie wiem, jakiś srebrny i ten diamentowy chyba. No na razie nie ma sensu wtryniać tego jednego, który mamy, bo to i tak nam nic nie da. Musimy zdobyć wszystkie trzy. Więc Jezu, ja muszę, muszę być na środku tej drabinki mniej więcej. Za nami jest dźwignia naścienna. Ja muszę wykręcić w powietrzu i... O, udało się. Dobra, myślałem, że będę krzywo na tej drabince, ale jednak się udało. Um... I teraz nam się coś otworzyło, ale... Gdzie to nam się otworzyło? Albo tam na górze. Czekajcie, ja tam zerknę, co tam jest. Tu jest duża apteczka, ale ja tego nie kojarzę. W sensie, że chyba nie powinniśmy tu być w tym momencie. A co jest tam na dole? Aha, tu jest jakiś klocek. On się chyba musi obsunąć, tak mi się wydaje. Coś mi się kojarzy, ale głowy za to nie dam. Dobra, wzięliśmy sobie tę apteczkę. Miejmy już to z głowy. Tu nie ma żadnej dźwigni naściennej? Nie ma. Tu zawsze warto się rozglądać. Dobra, no to wracamy i czekajcie, gdzie to mogło być? Tu jest jakiś kolejny klucz, srebrny tym razem. O, chyba tutaj. Nie! Fuck, znowu duszki. Oh my fucking god. Gdzie ja jestem? A, jestem w tej ogromniastej sali podwodnej. Dobra, mówiłem wam o niej, jak widzieliśmy ją tam za... za szybą. I teraz tak, ja muszę tu znaleźć dźwignię podwodną, tylko gdzie ona jest? Ja pierdzielę. Zobaczcie, tu mamy totem, ale on jest pod taką kopułą i najpierw musimy tę kopułę sobie podnieść. Na którejś ze ścian była dźwignia, ale gdzie? Czemu mnie ten duszek żre? On w sumie nawet mnie nie dotyka. Tak, tu widzicie taką e, klapę, nie? I ona musi się otworzyć. I właśnie szukamy dźwigni do przeciągnięcia. Ja pierdziu, ale to będzie dramat. Ja już ginę w ogóle. O, gdzie jest ta przeklęta dźwignia? Tu jest jakaś krata. Tam jest dźwignia, Boże. Ale ten duszek w ogóle jest cheatowany. W ogóle on we mnie nie wpływa i tak mi zabiera... Znaczy nie wlatuje, <laughs> nie przelatuje mnie. A i tak mi zabiera życie. Dobra, otworzyła nam się ta klapa.
Wpłyniemy sobie tam teraz. W sumie wypłyniemy, tak? Bo tam jest wypłynięcie. No i musimy znaleźć sposób na podniesienie tej kopuły odgradzającej nam dostęp do totemu. No co tu się zadziało w ogóle? Ja pierdzielę, no zaraz po prostu mnie coś potarga. Dobra, to nie jest trudne. Tutaj mamy z jednej strony jedną linkę. Znaczy, ile ja tu apteczek wykorzystam. Nie no, pff, dramat. Teraz całe nasze zapasy pójdą, no, w dupę. Tu jest druga lina po drugiej stronie. I kopuła nam się podnosi, moi drodzy, więc tu nic takiego skomplikowanego nie ma. Pozbywamy się teraz tego duszka. Poszedł won. No w sumie gniew upiorów to gniew upiorów, nie? No, come on. Dobra. Mamy to. Jesteśmy na razie bezpieczni. Nic nam tutaj nie będzie przeszkadzać. Ale tylko chwilowo. Dobra, moi drodzy, myślę, że to będzie idealny moment na zakończenie tego odcinka. Tą całą podwodną salą zajmiemy się w kolejnym. E, bo tutaj też będzie trochę zabawy, trochę miotania się, więc myślę, że to będzie dobry moment jak na, e, jak, jak na ten odcinek, żeby zakończyć, bo już powiem wam szczerze, że mam dość tych labiryntów. No i co? E, dajcie znać, jak wam się podoba ten poziom, albo jak wam się nie <laughs> podoba ten poziom. E, obiecuję wam, że dalej będzie lepiej. Ten początek jest naprawdę dramatyczny, ale kolejne poziomy i w sumie końcówka tego już wam wszystko zrekompensuje. Dobrze, w takim razie już teraz zapraszam was do oglądania kolejnych odcinków tej serii. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, pa pa!